Tego popołudnia śnieg padał cicho, okrywając ruchliwe miasto białą ciszą. Samochody zwalniały, światła sklepów świeciły w mlecznym niebie, a śmiech rodzin wracających do domu brzmiał jak echo. A jednak pośród tego piękna był obraz tak bolesny, że zamroził serce pewnego mężczyzny. Na drewnianej ławce na skraju dzielnicy handlowej siedziała młoda kobieta. Jej płaszcz był zbyt cienki na przenikliwy chłód, a w ramionach spało niemowlę, owinięte w znoszony koc. Śnieg osiadał we włosach kobiety, jej twarz była blada i zmęczona, jakby życie samo wysysało z niej siły. Kilka kroków dalej stała dziewczynka, trzymając ojca za rękę. Spojrzała w górę swoimi wielkimi, niewinnymi oczami i wyszeptała słowa, które zmieniły wszystko. Tatusiu, dlaczego ona tu śpi? Jeśli wierzysz w dobroć, drugie szanse i moc współczucia, zostaw polubienie, zasubskrybuj Za pozorami i podziel się tą historią z kimś, kto potrzebuje odrobiny nadziei. Twój komentarz może być inspiracją dla innych. Mężczyzną, który to usłyszał, był Daniel Carter, bogaty przedsiębiorca, znany z imperium nieruchomości. Dla większości był nietykalny. Sukces, pieniądze, szacunek. Ale za eleganckimi garniturami i pewnym uśmiechem krył się ojciec, który wciąż uczył się samotnego rodzicielstwa. Jego żona zginęła trzy lata wcześniej w nagłym wypadku, zostawiając go z małą Emmą, dziewczynką, która teraz ściskała jego rękę. Od tamtej pory Daniel poświęcał się dwóm sprawom – firmie i córce. A jednak mimo zasobów i pieniędzy często czuł, że ledwo daje radę. Emma miała jednak serce czyste jak śnieg. Zauważała to, czego ojciec czasem nie widział. Kiedy on skupiał się na spotkaniach i telefonach, ona dostrzegała cichą niedolę obcych ludzi. To Emma pierwsza zauważyła młodą kobietę na ławce. Dla Daniela była jedną z wielu, kolejną osobą, która wypadła z systemu. Ale dla jego córki była kimś ważnym. Daniel przykucnął. Jego drogi płaszcz zetknął się z lodowatym chodnikiem, a on spojrzał bliżej. Usta kobiety były sine, jej dłonie drżały nawet we śnie. Dziecko westchnęło cicho i wtuliło się w jej ramiona. Daniel poczuł ukłucie wspomnienia. Noce, gdy Emma była noworodkiem. Jego żona siedziała wtedy przy kominku, kołysząc ich córkę. Pamiętał strach, że nie podoła, ciężar odpowiedzialności, bezsenne noce, gdy chodził po pokoju. A ta kobieta przeżywała to samo. Tylko że sama, na mrozie. Mógł odejść. Wielu już minęło, jedni z obojętnością, inni z cieniem litości. Miasto było pełne ludzi zbyt zajętych, by się zatrzymać. Ale słowa Emmy znów zabrzmiały mu w uszach. Tatusiu, dlaczego ona tu śpi? I nie odszedł.
Delikatnie obudził kobietę. Otworzyła oczy, mętne od wyczerpania. Od razu mocniej przytuliła dziecko. W jej spojrzeniu pojawił się strach. Strach przed osądem, przed tym, że ktoś ją przegoni, że straci jedyne miejsce, które miała. Ale Daniel jej nie osądził. Nie spojrzał z góry. Zamiast tego wyciągnął rękę. Jej imię brzmiało Lili. Historia, którą powoli opowiedziała, rozbrzmiewała ciężarem bólu. Była kiedyś studentką, marzyła o pracy pielęgniarki. Ale los uderzył bezlitośnie. Rodzice wyrzekli się jej, kiedy zaszła w ciążę. Ojciec dziecka zniknął, a ona została sama. Bez pracy, bez dachu nad głową, wędrowała od schroniska do schroniska, aż nie zostało już nic. Daniel słuchał w milczeniu. Budował wieżowce, podpisywał milionowe kontrakty, ale nigdy nie czuł takiej odwagi, jaką musiała mieć Lili, by przeżyć każdy dzień. Widział nie tylko matkę w trudnej sytuacji, ale wojowniczkę, która mimo wszystko trzymała się nadziei. Tego wieczoru podjął decyzję. Zaproponował Lili i jej dziecku dach nad głową. Nie z litości, ale dlatego, że nie mógł znieść myśli, że spędzą kolejną noc na mrozie. Na początku odmówiła. Duma i strach trzymały ją w miejscu. Ale gdy Emma wyciągnęła rączkę i dotknęła policzka dziecka, śmiejąc się cicho, opór Lili pękł. Ona się zgodziła. Łzy błyszczały w jej oczach, jakby ciężar, który niosła zbyt długo, wreszcie zaczął się z niej usuwać. Kolejne tygodnie nie były łatwe. Zaproszenie obcej osoby do domu rodziło pytania, wątpliwości i krytykę otoczenia. Niektórzy wspólnicy Daniela szeptali za jego plecami, nazywając to nierozsądkiem, oskarżając go, że kieruje się emocjami. Nawet jego krewni kwestionowali decyzję, ostrzegając, że ludzie mogą wykorzystać jego dobroć. Ale Daniel trwał niewzruszony. Wiedział, co zobaczył tamtego śnieżnego popołudnia. I wiedział, że głos jego córki, niewinne pytanie Emmy, obudziło w nim coś, czego nie mógł już ignorować. Dla Lili przystosowanie się było równie trudne. Czuła się obco w luksusowej rezydencji, otoczona rzeczami, które znała tylko z magazynów. Ciągle się martwiła, że jest ciężarem, że nadejdzie dzień, gdy Daniel zmieni zdanie. Ale krok po kroku, dzięki małym gestom dobroci, zaczęło kiełkować zaufanie. Gotowała proste posiłki, wdzięczna za możliwość wniesienia swojego wkładu. Pomagała Emmie przy szkolnych projektach, czytała bajki na dobranoc, które przypominały jej własne utracone dzieciństwo. I powoli do domu, który długo brzmiał pustką, wrócił śmiech. Daniel również się zmieniał. Przez lata zakopywał swój żal w pracy. Uciekał od chwil, które przypominały mu o zmarłej żonie. Ale obecność Lili budziła wspomnienia, które zamknął na klucz. Jej wytrwałość, czułość wobec dziecka przypominały mu o miłości, która potrafi leczyć złamane miejsca.
Zaczął więcej czasu spędzać w domu, nie tylko jako ojciec, ale jako mężczyzna, odkrywając na nowo radość zwyczajnej rodziny. A jednak los znowu ich wystawił na próbę. Pewnego wieczoru Lili otrzymała list, który wstrząsnął jej światem. Ojciec dziecka powrócił, żądał opieki, twierdząc, że Lili nie nadaje się do wychowywania, że jej przeszłość ją dyskwalifikuje. Panika i rozpacz ogarnęły ją całkowicie. Przez chwilę myślała, by odejść przekonana, że nie ma szans w walce. Ale tym razem nie była sama. Daniel stanął u jej boku, wynajął najlepszych prawników, obiecał, że nie pozwoli, by walczyła sama. Przypomniał jej o jej wartości, o sile, którą widział każdego dnia i o miłości, jaką darzyła swoje dziecko. Proces był długi i bolesny, pełen oskarżeń i gorzkich słów. Ale prawda zwyciężyła. Sędzia dostrzegł oddanie Lili, jej poświęcenie i niezaprzeczalną więź z dzieckiem. Przyznał jej pełną opiekę. Lili płakała z ulgi, a Daniel trzymał ją za rękę. Ciche zapewnienie, że zawsze będzie obok. Od tego dnia ich życia splotły się ze sobą, nie z konieczności, lecz z wyboru. To, co zaczęło się jako akt współczucia, stało się podróżą ku uzdrowieniu i nadziei. Daniel zrozumiał, że prawdziwe bogactwo nie tkwi w kontach bankowych ani w wieżowcach, ale w życiu ludzi, których dotykamy. Lili odkryła, że nawet najgłębsze rany mogą się zagoić, jeśli ktoś w nas wierzy. A Emma, mała dziewczynka, której pytanie rozpoczęło tę historię, zrozumiała, że dobroć potrafi zmienić nie tylko jedno życie, ale wiele. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, polub ten film, zasubskrybuj Za pozorami, podziel się nim z bliskimi i napisz w komentarzu, jak dobroć zmieniła twoje życie. Twoja opowieść może być nadzieją dla kogoś innego. A na koniec specjalna prośba. Zostaw w komentarzu tylko jedno słowo – nadzieja, jeśli wierzysz, że współczucie może naprawdę przemieniać świat. Zmieniały się pory roku, zmieniało się ich życie. Daniel nie był już tylko odnoszącym sukcesy biznesmenem, ale człowiekiem, który wybrał miłość zamiast obojętności, rodzinę zamiast dumy. Lili nie była już zmagającą się samotną matką, lecz kobietą, która dostała szansę, by powstać i marzyć. A Emma, ze swoim łagodnym sercem, stała się mostem, który połączył ich losy. Czasem to najmniejsze głosy zadają największe pytania. Czasem jeden akt dobroci może przepisać przyszłość. I czasem wszystko, czego potrzeba, by zmienić życie, to zatrzymać się, posłuchać i zdecydować się nie odchodzić.